Zrobi? Zrobi. Tak naprawdę, co sobie nie wyobrazicie, możecie tam zmienić. Możecie zmienić przyciski, dodawać jakieś niestworzone rzeczy. Wrzuciłem plik. Plik został dodany, ale widzę, że plik, yy, że nie zostało nic zmodyfikowane, tak jak tutaj. Tutaj został update, a tutaj nie. Więc już wiem, że plik został dodany tylko do kodu, ale nie wrzucony nigdzie na stronę. Ok, dodałeś plik, jednak nie wrzuciłeś go nigdzie. Eee, więc chciałbym, żeby ten plik był zarówno okładką e-booka, jak i mini logiem na górze po lewej. Nie trzeba znać sekcji, nie trzeba znać tych wszystkich nazw. A I po samym takim opisie, na górze po lewej, zrozumie, że prawdopodobnie chodzi o to,